Witam Was! Dzisiaj kolejny raz robimy sobie odpowiedzi na Wasze pytania, czyli tak zwane Q&A. Także lecimy. W jakiej temperaturze najlepiej suszyć liście brzozy? W temperaturze pokojowej, czyli tak zwane do 30, max 35 stopni. Wyżej tutaj bym tego nie suszył, bo nie ma to absolutnie takiej potrzeby. Liść brzozy suszy się bardzo dobrze, ponieważ on jest dosyć cienki. To jest chwilka, moment i jest gotowe. W filmikach ktoś tam wspomina, że po połączeniu DMSO z wodą po 20 minutach traci stopniowo wartości i powinno się na świeżo przygotowywać. A mi się wydaje, że to chyba chodziło Ci o coś innego, co się zaczyna na M, czego już nie mogę powiedzieć, bo to nie wolno, piszę czarne na białym, że o takim czymś nie wolno tutaj mówić w regulaminie. Dlatego tych filmów już nie ma na ten temat, <laughs> bo tam traci właściwości. Ja mam DMSO bardzo dużo rozrobione, praktycznie zawsze taką małą buteleczkę, ona czasami stoi nawet i rok, bo tego też tak non-stop nie korzystam, tylko jak coś mi tam tego jest, gdzieś się uderzę, skaleczę coś, żeby szybciej się zregenerowało i zawsze działa, i także to mi się wydaje, że to po prostu jest pomieszane, że to o coś innego chodziło. Doświadczenia z olejem lnianym. Tak, miało być, ten film zrobiłem już w sumie, ale no przez to, co było, ta cała sytuacja, się ten cały harmonogram filmów tak pomieszał, że wszystko się pokićkało, jak to się mówi. <laughs> Ale dojdziemy i do tego. Powoli, cierpliwie, wszystko po kolei. W filmiku z Arnoldem w bezśluzowym jedzeniu przyporządkowałeś pieprz do grupy zakwaszającej. Jestem bardzo zaskoczony. Myślałem, że przyprawy mają właściwości dobre na nasz organizm. Jak to jest z kurkumą i innymi przyprawami. Mają pozytywne na nasz organizm, ale tutaj chodzi o ilość. No nikt nie zje chyba kubka pieprzu na jeden raz. Przynajmniej dla mnie to by był jakiś kaskaderski wyczyn, którego bym nie miał zamiaru za bardzo robić, ponieważ byłoby to chyba zbyt ekstremalne. To jest minimalna ilość, którą tutaj się daje. I tutaj już tą kwasotę, którą on wtedy daje, to chyba jeden łyk wody alkalicznej już potrafi to zniwelować całkowicie.
Dlatego tutaj akurat bym nie za bardzo na to przychodził, bo tego się nie je w takich ilościach, żeby to mogło jakiekolwiek znaczenie tutaj zrobić na nas. Bardziej bym się martwił pieczywem, którego zjadamy ogromnej ilości, nie my oczywiście, ale ktoś inny może zjadać. To wtedy bym się bardziej tym martwił, bo to już może być większy problem. Po co woda alkaliczna, skoro w żołądku ma być kwaśno? Właśnie, to jest to, co wam mówiłem, to chyba był film przy tych butelkach, które robiłem, takie butelki z wodą alkaliczną. Tam właśnie dokładnie to tłumaczyłem, jak to działa, że w żołądku ma być kwaśno, kiedy jemy. Czyli albo wodę alkaliczną pijemy 2 godziny przed posiłkiem, albo pijemy ją przynajmniej 2 godziny po posiłku. Nie inaczej, nie w środku, bo jak wcześniej odkwasimy sobie żołądek, czyli załóżmy, że teraz wypiję szklankę wody alkalicznej i za 5 minut idę jeść. Popełniłem bardzo wielki błąd, ponieważ odkwasiłem sobie mój żołądek. On nie zdąży się zakwasić teraz z powrotem, żeby to po prostu strawić i będę mieć problem. Albo zjadłem i 10 minut po jedzeniu wypijam szklankę wody alkalicznej. Również stwarzam bardzo wielki problem dla organizmu, ponieważ odkwasiłem w tym momencie mój żołądek i on nie potrafi już teraz dalej tego strawić, bo nie ma tego kwasu. To jest bardzo ważna zasada, że pijemy to zawsze w odstępach czasowych i wtedy nasz organizm może się alkalizować, wtedy to wcale nie przeszkadza, że tam się żołądek na ten moment odkwasi, bo on i tak nic nie trawi, także jest ok. I to jest właśnie ta główna zaleta tej wody całkowicie, także nigdy nie z jedzeniem. Jak może szkodzić sól? Sól może zaszkodzić, szczególnie ta taka biała, rafinerowana, sklepowa, gdzie praktycznie wszystko z niej jest wyciągnięte, została <laughs> tylko sama sól, że tak powiem, ten NaCl, który tam został w środku. Tam już wtedy po prostu nie ma za bardzo nic w tym. A pamiętajmy, że taka naturalna sól zawiera cały kompleks różnych minerałów. Tam jest ponad 84 różne pierwiastki w środku, co jest ogromną ilością, a tego wszystkiego nie ma. W tej zwykłej soli za to możemy spotkać antyzbrylacze, czyli takie, żeby się to nie zbrylało, czyli dodatkową taką fajną chemię, którą można dodać do środeczka. No i taka sól rzeczywiście bardzo poważnie może zaszkodzić. Ale sól może również zaszkodzić, jeżeli zjemy jej za dużo. To też może już ktoś z Was zauważył, że zjadł coś bardzo słonego i nagle dostał takich napadów, że strasznie mu się pić chciało i tak dalej, i tak dalej. No to właśnie jest przedawkowanie soli. Wtedy może ciśnienie bardzo do góry pójść i tak dalej, i tak dalej. Jak przyrządzić coś z mniszka na wątrobę?
To jest akurat bardzo proste w sumie, ponieważ z mniszka można zrobić na przykład różnego rodzaju sałatki sobie, czyli zbieramy mniszka, można tak jak mamy zwykłą sałatkę, taką jaką robimy, czy nawet skiełki jakieś i po prostu wkroić troszeczkę mniszka do tego do środka, to już ma bardzo dobre, fajne właściwości na to wszystko. Dodatkowo z liści mniszka można również wycisnąć sobie sok wyciskarką, który można pomieszać z wodą na przykład, on będzie gorzki, to już uprzedzam z góry. Można go pomieszać z jakimś sokiem, na przykład sokiem jabłkowym, by się ładnie tutaj wkomponował w to wszystko, żeby to było po prostu w miarę do wypicia, bo ten smak naprawdę, jeżeli ktoś nie jest przystosowany do smaku mniszka, no to wiem jeszcze moje początki wtedy. To nieraz mi się twarz potrafiła wykrzywić po nim, ponieważ on jest taki dosyć cierpki, ale tak jak mówiłem wam już kiedyś, tą gorzkość można zlikwidować, a albo go oparzyć, albo zostawić go na 30 minut w osolonej, zimnej wodzie. Ja bym wybierał jak już, to tą zimną, osoloną wodę, ponieważ wtedy zachowamy jego nadal w jakości surowej. Ale patrząc na to z drugiej strony, to ja nigdy tego nie robiłem, nie neutralizowałem tej gorzkości, ponieważ ta gorzkość jest nam potrzebna dla naszej wątroby. Nasza wątroba uwielbia gorzkie rzeczy, to jest super. Tak samo przecież żołądek przy gorzkim przychodzi, kiedy gorzkie przychodzi do środka, również tworzą się dodatkowo soki żołądkowe, przez co po prostu jest to dużo lepiej trawione wszystko i przyswajane lepiej, cały organizm lepiej pracuje. A z czasem ta gorzkość zacznie zanikać. Naprawdę, uwierzcie mi w to. Może pół roku, może nawet mniej, to wszystko zależy od człowieka. U mnie chyba to trwało niecałe pół roku i praktycznie teraz mogę go jeść, nie wyczuwam żadnej gorzkości. Gdzie ktoś inny, kto go pierwszy raz koło mnie zje, powie, o jakie to gorzkie, jakie to niedobre. No nie wiem, ja tego nie czuję. Mój organizm się do tego przyzwyczaił i no mnie to smakuje po prostu jak zwykły, nie wiem, kromka chleba może, jak dla niektórych. No.
Witam was.
Aha, witamy, witamy. <laughs> Dawno cię nie było tutaj.
Byłam na dwór ogród, to wiesz, jak ja jestem.
Mhm. O, wiesz, jak śmiesznie się zgrało. Czy żona ci gotuje?
Nie.
<laughs> Nie, moja żona trzyma się z daleka od kuchni. Tak po prostu to my w ogóle bardzo rzadko gotujemy. Jak już, no coś tam, że gotujemy, ale rzadko.
Ale kiedy żyłem w Holandii, w domu mojej matka na strych, Obydwie robimy tam jedzenia do mojej matka.
Tak. Ale jeżeli chodzi o stronę kuchni, to ja jestem szefem kuchni, można powiedzieć. Wszystkie przepisy, które się pojawiają, to jest większość moja kreacja, którą tam po prostu siedzę i czasami lubię sobie coś wykreować. Także dziś też już mi świta znowu pewien pomysł na coś ciekawego, na jakiś deser taki do zrobienia. Tak mi się jakoś coś poskładało w głowie i znowu będziemy testować. Także może za niedługo znowu coś ciekawego będzie.
Ale kiedy są przepisy specjalne na ludzi, którzy mają problemy ze zęby, albo mają ciecia zęba, albo w ogóle nie mają pieniędzy na kupić ciecia zęby, to są ten przepisy od mojej strony.
Co zamiast pietruszki do rosołu? O tym film ostatnio był, chyba w poniedziałek bodajże był zrobiony. Nie pamiętam teraz, czy we wtorek. Parę filmów do tyłu na kanale w każdym bądź razie. Dokładnie o tym cały był. To chodziło o podagrycznik tutaj, który użyłem. Lampa podczerwieni na łuszczycę. Można jej używać, ale z rozsądkiem, ponieważ jeżeli łuszczyca jest rozpalona, te zmiany są bardzo gorące, to wtedy bym jednak troszeczkę uważał z tym, ponieważ tutaj dostarczymy jeszcze więcej ciepła do tego i to może nie być zbyt optymalne na to. Ale jak najbardziej, jeżeli to są takie leksze zmiany, to jak najbardziej podczerwień jest idealna, szczególnie słońce. Jak mamy to słońce, bo ten rok znowu jakiś taki dziwny. Jeżeli chodzi o to słońce, niby jest, a jakoś nie grzeje, bo się żarówka przepaliła.
Na ten ludzi, którzy mają łysica i żyją w Holandii i umie również holenderski język, proszę, pytaj was lekarz domowy albo specjalista, ten dermatolog w szpitalu tam na PUVA. Oni wiedzą, co i jak jest wasze pytanie. Bo według mnie ziekenfonds to zapłać ten życie.
Robiłem sok z pokrzywy i próbowałem go dawać do woreczków plastikowych, jednak one mi w lodówce się wylewają. Tak, niektóre woreczki mają coś takiego w sobie, że one rzeczywiście jak się położy, to one wyciekną z nich. Co ja tutaj robiłem? Ja brałem tą górną, tam gdzie się go wlewa, tak to jak gdyby dwa razy obróciłem i założyłem klamerkę na to. I z tą klamerką to po prostu do zamrażalnika włożyłem. I jak to już było zamrożone, to klamerkę można wtedy z tego ściągnąć i nie ma problemu, nic nam się nie rozleje. Taka zwykła klamerka jak do prania, żeby to po prostu było ściśnięte, wtedy nic się nie wyleje.
Ale nie każdy producent robi taki plastikowy na ten kwadratowy.
No różnie to też jest z tym, no wszystkim, także no to trzeba też popatrzeć na to. Inną opcją jeszcze, co można zrobić, ale to było w drugim pytaniu, bo jeszcze było drugie pytanie o to, ponieważ było jeszcze, ten sok jest za gęsty, nie chce mi się wlać do woreczków. Ja go wlewam lejkiem do środka, czyli mam taki malusieńki lejek, który potrafię wsadzić do tego woreczka i wtedy go wlewam do środka. Ale rzeczywiście czasami bywa tak, że ten sok jest bardzo, bardzo gęsty. To jest związane chyba z porą, w jakim się pokrzywy zbiera, bo jeżeli się bierze z rana, jeszcze nawet tak troszkę rosy na nich jest, to wtedy jest ten sok rzeczywiście rzadki. Ale jeżeli zrobimy to już w południe, to wtedy, przy słońcu jak jeszcze było, to wtedy chyba większość tej wody odparowała już z pokrzyw, wtedy ten sok rzeczywiście jest bardzo taki gęsty. Tutaj można troszeczkę wody dolać do środka, żeby go rozcieńczyć. Albo druga opcja, kupujemy foremkę silikonową na kostki lodu, bo taka mi się wydaje najlepiej, żeby to później wyciągnąć, wypchać, bo te plastikowe to tam różnie z tym bywa. Męczarnia czasami bywa. I po prostu wlewamy to sobie do tej formy, formę do zamrażalnika, zamarza to, kostki później wyciągamy, można je już później dać, nie wiem, nawet do woreczka, do czego byście nie chcieli, do wszystkiego można to dać i zostawiamy to po prostu w zamrażarce. Później potrzebujemy, bierzemy sobie bezpośrednio kostkę. Wtedy ograniczamy też ilość tych woreczków, bo te woreczki na te lody, no niestety one też no, zaśmiecają troszeczkę to środowisko, bo możemy je użyć tylko jeden raz. Formę silikonową możemy użyć już wiele razy. Pasta do zębów. Ile może stać? Czy kokos może być rafinerowany? Pasta taka do zębów może stać bardzo długo, ponieważ olej kokosowy się nie psuje. Nie trzymamy jej w lodówce, zostawiamy ją w temperaturze pokojowej. Tylko trzeba o tym pamiętać, że jak temperatura będzie wyższa, powyżej tych 20, bodajże chyba 5, 6 stopni, to już wtedy jest to naprawdę płynne i nam się to rozpuści całkowicie. Także optymalnie by było tak, jakby było około 20-18 stopni w pokoju. To jest idealnie. Czy kokos może być rafinerowany? Niestety nie może być rafinerowany, ponieważ jeżeli jest rafinerowany, to już nie ma swoich właściwości, nie działa, absolutnie nie działa. A dodatkowo kokosy rafinerowane, te oleje, które się robi, to się robi z odpadów z kokosów. Czyli takie już kokosy, które już zaczynają gnić, śmierdzieć, taki to po prostu typowy syf. Z tego się wyciska ten olej, a później się ten cały syf, smród i wszystkie cenne rzeczy, które by tam jeszcze mogły być, w tym się rafineruje i zostaje nam praktycznie tylko sama taka substancja wyjściowa, którą nijak można nazwać. Także od olejów rafinerowanych trzymamy palce z daleka.
Czy można mrozić kurdybanka? Można jak najbardziej mrozić kurdybanka. Nawet wydaje mi się, że przy kurdybanku byłaby to najlepsza opcja konserwacji, ze względu na jego olejki eteryczne, które są bardzo lotne i przy jakiejkolwiek próbie suszenia to jednak część stracimy. Nawet jeżeli będzie to niska temperatura, to i tak część stracimy. Także wydaje mi się, że mrożenie jest chyba najlepszą opcją, jaka tutaj może być. Nie?
Ale najszybsza opcja od razu.
Zjeść go od razu. <laughs>
Tak, ale
Ale na zimę no jest problem. Nie?
te ukradłaś moje myślenie.
No znowu, niestety, kradnę.
Znowu.
On jest do późnej jesieni, kurdybanek można znaleźć, no ale w zimie rzeczywiście jest fakt, że w pewnym momencie go nie ma. Spirytus w syropie z pędów sosny, a dzieci? Tak. Dobre pytanie. I by miałoby sens, gdyby nie to, że ten spirytus daje się minimalną ilość i on odparowuje podczas robienia tego. Czyli jak otwieramy ten słoik, to za każdym razem chmurka odlatuje. To nie jest tak, że my tam lejemy tego spirytusu nie wiem ile, tylko on odparuje, ponieważ takie procentowe rzeczy bardzo szybko odparowują w powietrze. Tak samo jak robi się olejek, który tam robiłem kiedyś też z takich kwiatów, to on też zostawia się to otwarte, żeby to po prostu odparowało. I tu jeżeli robimy to dla dzieci, to to samo można zrobić, można to przykryć gazem wtedy u góry i to chwila, moment odparuje i już nie ma śladu tam po tych procentach, nic, zero. A chodzi tylko o to, żeby on na początku wypłukał te żywice i to wszystko, żeby to się polepszyło. To jest tylko to, żeby zwiększyć moc tego syropu, nic więcej. Dlaczego piecze język po ananasie?
Albo kiwi, bo to też widziałam ten pytanie. No obydwie.
No to te drugie przeoczyłem widocznie, ja znalazłem tylko i wyłącznie o ananasie. Dobra, a to są dwie różne rzeczy. Ponieważ ananas zawiera enzymy trawienne w sobie. Jeżeli wtedy zaczyna nas piec język, to znaczy, że ananas zaczyna trawić nasz język, jednym słowem tutaj. Ale co zauważyłem, jeżeli znajdziemy ananasa dojrzałego, naprawdę dojrzałego, takiego pięknego, żółtego, nie zielonego, tak jak my tutaj mamy w sklepach, bo to są gripsze, co my tutaj mamy.
Taki bardzo pachnący ananas.
Ta, aż mi ślinka leci dosłownie. <laughs> Takie ananasy to ja właśnie w Holandii zajadałem praktycznie cały <laughs> czas. Tam, bo tam takie były, naprawdę takie dojrzałe, mięciutkie. Jak się to brało do buzi, to on ci się w buzi dosłownie rozpływał. A nie takie twardziuchy, że tu trzeba gryźć i w ogóle nie ma to smaku, to jest cierpkie, to ciężko zdobyć tutaj dobrego ananasa. I wtedy taki dojrzały jakoś mi nigdy takiego czegoś nie wywołał. Nie miałem takiego pieczenia na języku, ani nic, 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 nic.
Także to też jest związane z dojrzałością. Kiwi znowu jest całkiem inna bajka, ponieważ kiwi może rzeczywiście część osób uczulać na to. Ale tam mi się wydaje, że to może być też związane tam z tą różną chemią, która jest na niego stosowana, bo jednak troszeczkę tego jest na tym. I też jest problem z dojrzałością kiwi, bo jeżeli ona też jest niedojrzałe, to też będzie niestety piekło po języku. Ja mam to samo. Mnie nawet gardło piekło po tym kiwi, które tutaj kupuję. Także ja sobie dałem święty spokój z kiwi, powiem wam szczerze, i omijam je szerokim łukiem po prostu. Bo a mi to nie smakuje, bo jest niedojrzałe. Nie znalazłem jeszcze dojrzałego kiwi. To tak samo jak mamy sezon z nektarynami. Nektaryny, brzoskwinie. Jak jest sezon, to one pachną. Czuć je już z daleka przy tym regale i jak się je dotknie, to one są mięciutkie. Trzeba nawet uważać, żeby go nie zgnieść przy braniu. A poza sezonem to byś wziął kogoś takim kiwi, taką nektaryną, byś go pacnął, to by się przewrócił. Bo ona jest twarda jak skała. Skórkę z dojrzałej nektaryny można ściągnąć palcem. Dosłownie pazurem można ją ściągnąć. Ona sama odchodzi taką. Nic nie trzeba strugać. Same odchodzi. Takie jest mięciutkie. A niedojrzałe, no to nawet nóż tego nie chce zabrać. Czasami takie twarde to jest. I takie owoce są nam serwowane bardzo długo, bo okres, kiedy one rzeczywiście są dojrzałe, jest taki króciutki. I później już ich nie ma. Także tak to wygląda, moi drodzy. Nie wiem, czy za tydzień będzie Q&A, ponieważ skończyły się pytania dziwnym cudem. Nie ma ani jednego pytania już. Także wyrobiliśmy wszystkie pytania do zera, jakie były. Także teraz będziemy prawdopodobnie robić na bieżąco. Jak się coś pojawi, no to albo z tygodnia, albo może z dwóch, a może nawet i z 3 tygodni. Będziemy widzieć, jak się uzbiera jakaś taka sensowna ilość pytań. No bo też chyba nie ma sensu, żeby robić film Q&A, który będzie mieć tylko 5 minut i będą w nim 3 pytania, bo to chyba mija się z celem. No ja mogę robić, jak chcecie, mi to tam jest obojętnie. <laughs> Ale wydaje mi się, że taki format koło 15-20 minut jest optymalny i nieduży. Dobra, także to by było wszystko. Aha, jeszcze jedno pytanie, bo jeszcze pytaliście o ochronę przed promieniowaniem. We wtorek powinien być na ten temat film osobny. Czy my się chronimy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, także tyle na dziś. Życzymy Wam miłej, spokojnej niedzieli.
Nasze zdrowie w nasze ręce. Do następnego <laughs> razu. Przepraszam, bo...
Wybiłem cię z rytmu.
No tak, bo normalnie ja siedzę na prawą stronę i nie na lewą stronę.
<laughs> No.
I dla mnie to jest bardzo wielka różnica.
<laughs> Dobra, także tyle na dziś. Trzymajcie się, hej.
Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!